Czemu drugi, druga drużyna e, Freiburgu nie przeszła do drugiej Bundesligi? Cześć, mam na imię Stasiu i dzisiaj będę próbował Wam wytłumaczyć, <clears throat> czemu e, Freiburg, druga drużyna Freiburga nie przeszła do drugiej Bundesligi, bo popatrzmy sobie na tabelę. Normalnie pierwsza, druga drużyna przechodzi do drugiej Bundesligi. Tak samo jest w drugiej Bundeslidze. No i trzecia pozycja y, gra w barażach o przejście do drugiej Bundesligi. Lub w drugiej Bundeslidze o Bundesligę. No i zobaczyliśmy, zobaczyliśmy sobie tabelę. No i okazało się, że Freiburg, druga drużyna Freiburga, była na tym drugim miejscu. Więc czemu, czemu nie przeszła do bun- drugiej Bundesligi? To jest nierozum... Możecie z tego nie zrozumieć, ale to jest druga drużyna Freiburga, więc przejdźmy sobie do dru- pierwszej drużyny Freiburga i są oni w, w tej głównej Bundeslidze, jak teraz powiem. Um, więc ta druga drużyna, gdyby przeszła do drugiej Bundesligi, a pierwsza drużyna ym, zostałaby w Bundeslidze i w, następ, i w następnym sezonie znowu Freiburg dwa przejdzie do Bundesligi, do, o kolejną pozycję wyżej, to by była już w tej głównej Bundeslidze z, Frei- z pierwszą drużyną Freiburga. Więc to jest niemożliwe, żeby Freiburg przechodził um, z tego. Przechodził do drugiej Bundesligi. Gdyby pierwsza drużyna Freiburg, Freiburga przeszła, przeszła do... Um, pierwsza drużyna przeszła do drugiej Bundesligi, to by Freiburg musiałby do Regional Ligi przejść. Więc jak ym, Freiburg, pierwsza, pierwsza drużyna Freiburga y, jest w Bundeslidze, to Freiburg, druga drużyna, też będzie mogła zostać, będzie musiała zostać. Fre- druga drużyna Freiburga może schodzić y, do Regional Ligi, gdy pierwsza drużyna y, gdy pierwsza drużyna jest w Bundeslidze, może przejść nawet do Oberliga.
Ym, może wszędzie spaść, gdzie chce, ale nie może z trzeciej ligi, gdy pierwsza drużyna <clears throat> jest w Bundeslidze, przejść do drugiej Bundesligi. Więc teraz już wiecie, czemu ta druga pozycja, y, druga drużyna Freiburga, czyli Freiburg dwa, nie będzie mogła przejść do drugiej Bundesligi. Na pewno się dziwicie, ej Stasiu, co to jest za, za aplikacja, na której to nam pokazujesz? Jest to SofaScore. Link będziecie mieć w opisie. Jest to SofaScore, darmowa aplikacja, gdzie możecie sprawdzać tabele innych drużyn, gdzie możecie obserwować drużyny. I jak na przykład nie macie Magenta Sport do trzeciej ligi, a jak ja jesteście kibicem Osnabrück albo jakiegoś innego, to oczywiście możecie, przejdźmy na przykład do Osnabrück, yy, obserwować się i do, będziecie dostawać yy, szyb, szybciej powiadomienia. Yy, nie szybciej, tylko po prostu będziecie wcześniej do, dostawać powiadomienia, gdy w, czy w, gdzie w telewizji. Czyli na przykład y, przychodzi nam, że, Frei, y, że Osnabrück strzeliło gola, to dopiero później w telewizji nam pokazują, że dostaliśmy gola. Że Osnabrück strzeliło gola. To tyle na dzisiaj materiał. Mam nadzieję, że to się Wam spodobało. Gdy będziecie chcieli więcej takich materiałów, zostawcie tutaj czterdzieści lajków. No i nagram kolejny taki materiał. Ja się z Wami żegnam i mówię pa pa!